Przystępujemy do wykonania połączenia na tak zwane mimośrody, czyli minifix. Do wiertarki mamy założony frez piętnaście milimetrów. Przygotujemy sobie pozycjoner. Tutaj mamy piny włożone w otwory trzydzieści siedem milimetrów od krawędzi. Włożymy sobie dwa dodatkowe piny. Zastosujemy tutaj najdłuższe dostępne mimośrody, czyli nasze piny umiejscawiamy w otwory trzydzieści cztery milimetry. Możemy sobie pozycjoner przykładać do naszej formatki i przystępować do wiercenia. Ustawiam w odpowiednim miejscu, blokuję przyssawkę, wkładam wiertarkę. Oczywiście muszę sobie ustawić odpowiednią głębokość odwiertu. Wykonam to w taki sam sposób, jak wykonuje się przy innych te, tego typu łącznikach. Przykładam tutaj ten łącznik, reguluję poprzez wykręcenie, kontruję. Głębokość już mam ustawioną. Podpinam odkurzacz i mogę wykonywać odwiert. Jeden otwór mamy wywiercony. Przestawiam pozycjoner na drugą stronę. Otwory pod bębenki mamy wykonane. Odpinam pozycjoner i teraz przygotujemy sobie wiertarkę do odwiercenia w sztorcu płyty. Do wykonania odwiertów w sztorcu płyty potrzebuję wymienić sobie wiertła. Frez zdejmujemy, zakładam wiertła F I osiem. Jedno wiertło jest nieprzelotowe, drugie, które użyję do odwiertów w miejscach bębenków, jest przelotowe. Wiertło mamy założone i przechodzimy do ustawienia pozycjonera. Przygotujemy sobie teraz pozycjoner do odwiertów w sztorcach. Zrobimy to dokładnie w taki sam sposób jak w większości tego typu odwiertów. Ustawiamy sobie odwiert na środku naszej płyty, czyli stosuję tutaj podkładkę dwa milimetry. Zakładam drugą część pozycjonera. Wsuwamy do końca, przykręcam, składam sobie rączkę i pozycjoner jest gotowy do wykonania odwiertów. Teraz przyłożę go do naszej formatki i będziemy wiercić.
Ustawiam pozycjoner, bazując się tutaj od brzegu na trzydziestu siedmiu milimetrach. Zapinam i przystępujemy do wykonania odwiertów. Wkładam wiertarkę, zakładamy rurę od odkurzacza i wiercimy. Ok, tutaj otwory mamy wykonane. Przekładamy pozycjoner na drugą stronę. Zamykamy przyssawkę. Zakładam rurę i przystępuję do wykonania odwiertu. W tym elemencie mamy wszystkie otwory wykonane. Odkładamy sobie go na bok i teraz przystępujemy do wykonania odwiertów w drugim elemencie, czyli w boku naszej szafki. Przyzbrajamy pozycjoner do wykonania odwiertów w naszym boku. Te elementy wyjmuję, będą już niepotrzebne. Teraz nasze piny włożę sobie w otwory dziewięć i pół milimetra od krawędzi i tym oto sposobem pozycjoner mam przygotowany. Zostanie ustawienie odpowiedniej głębokości odwiertów, ale to za chwilę. Wymienię sobie teraz wiertło. Odkręciłem i wyjmuję tą ósemkę przelotową. W to miejsce założę wiertło piątkę. Przykręcam je. Ustawiamy sobie pozycjoner w odpowiednim miejscu. Zamykamy przyssawkę. Wkładamy wiertarkę na swoje miejsce. Przycisnę wiertła do płyty. Wyreguluję sobie odpowiednią głębokość. Mam to ustawione. Zakładam rurę od odkurzacza i przystępuję do wykonania odwiertu. Bardzo szybko odwiert został zrobiony. Teraz przekładam sobie pozycjoner na drugą stronę. Odpinamy. Przykładamy w to miejsce. Blokujemy przyssawkę. Głębokość już mamy ustawioną. Wkładam wiertarkę na swoje miejsce. Rura od odkurzacza.
Odwierty mamy wykonane, demontuję pozycjoner. Jedyne co zostało, to złożyć całe połączenie. Przechodzimy do złożenia naszego połączenia. Wkładamy bębenki w swoje miejsce. Mamy je włożone. Teraz wbijemy sobie kołki. I jeden element mamy przygotowany. W drugim elemencie wkręcimy nasze trzpienie od mimośrodów. Wszystko jest już na swoim miejscu, nie pozostało nic innego jak złożyć elementy ze sobą. Od tej strony nasze bębenki skręcam śrubokrętem. W ten oto sposób połączenie bardzo solidne mamy wykonane.